Witajcie w Przemyślu. Jesteśmy tutaj z Kamilą, z naszym localsem, która pokaże Wam najciekawsze zakamarki tego miasta. Zapraszamy.
Zapraszamy. Znajdujemy się właśnie przy pomniku Orląt Przemyskich w Przemyślu, oczywiście. I jest to miejsce szczególnie ważne historycznie dla Przemyślan, dla mieszkańców naszego miasta, ponieważ Orlęta Przemyskie to młodzież, która w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku dobrowolnie stanęła do walki o miasto w wojnie polsko-ukraińskiej. Chłopcy, którzy w wieku szesnastu siedemnastu lat bardzo często musieli walczyć przeciwko własnym kolegom z ławki szkolnej. Pomnik ten, tak samo jak i całe miasto, miał dość trudną i burzliwą historię. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku został zburzony i od tamtej pory tak naprawdę mieszkańcy toczyli bardzo długo batalię o to, aby pomnik odbudować. Pomnik nie stał w tym miejscu, gdzie my stoimy teraz, tylko mniej więcej sto metrów dalej przy Placu Konstytucji. I tam też właśnie ludzie zapalali znicze w tym miejscu, prosząc cały czas o odbudowę tego pomnika. Działacze Solidarności spotkali się z licznymi represjami podczas komunizmu. Jak wiadomo, w czasie P R L-u temat Orląt Przemyskich był tematem zakazanym. Dlatego też e, przez cały ten okres pomnika nie udało się odbudować. Natomiast w późniejszym czasie stanął tutaj, gdzie właśnie jesteśmy. E, jak spojrzymy na żołnierza, patrzy on w kierunku wschodu z wiadomych powodów. E, na samym szczycie pomnika widzimy orła. I jest to miejsce, w którym przemyślanie gromadzą się podczas różnych uroczystości patriotycznych, państwowych oraz lokalnych. Należy pamiętać o bardzo ważnym fakcie, że miejsce to jest ważne nie tylko dla Przemyślan, ale w ogóle dla Polaków, ponieważ właśnie tutaj została stoczona pierwsza zwycięska walka żołnierza polskiego w niepodległej Polsce. Orlęta przemyskie, tak jak wspomniałam, są bardzo ważne dla Przemyślan, są elementem naszej przemyskiej tożsamości. Most, który znajduje się za mną, jest nazwany również imieniem Orląt Przemyskich, a znajdujemy się tutaj nieprzypadkowo, dlatego że podczas drugiej wojny światowej Przemyśl, Przemyśl znajdował się pod podwójną okupacją. Granica biegła właśnie wzdłuż Sanu. Stare miasto, czyli prawobrzeżna część Przemyśla, była pod okupacją sowiecką, natomiast lewobrzeżna część, nazwana wówczas Deutsch Przemyśl, pod okupacją niemiecką.
Znajdujemy się właśnie przy pomniku Dobrego Wojaka Szwejka i pomnik ten w Przemyślu nie stoi przypadkowo, dlatego że jeżeli ktoś czytał przygody Dobrego Wojaka Szwejka Jarosława Haszka, ten wie, że czwarty tom właśnie tych przygód był tutaj rozgrywany w Przemyślu. Akcja cała działa się w Przemyślu. Jeśli chodzi o pomnik, jest to jedna z większych atrakcji turystycznych. Turyści chętnie robią sobie przy nim zdjęcia i właśnie siadają wówczas na kolanie Szwejka, które jest wytarte, i łapią za coś, co Szwejkowi wystaje, że tak się wyrażę. I zazwyczaj jest to nos. Nos Szwejka łapie się na szczęście. Jeśli ktoś złapie za pagony, awans murowany, jeśli za czapkę, mądrość. Natomiast trzeba uważać na ucho, ponieważ jeżeli ktoś chce odjąć Szwejka i złapie za ucho, jeśli ktoś w pobliżu zauważy, to współczuje, dlatego że ktoś, kto złapie Szwejka za ucho, jest uznawany w tym mieście za szpiega. Warto zwrócić uwagę z takich ciekawostek, że Szwejk, który siedzi sobie na skrzyni z amunicją, w ręku ma fajkę, o fajkach i o Przemyślu w tle jeszcze powiemy później, i kuflem piwa, ale proszę zauważyć, jakie to jest piwo. Jest to tutaj taka pewna kontrowersja, ponieważ Szwejk pije tyskie, <laughs> natomiast historycznie w tamtej rzeczywistości i w tamtym czasie było to po prostu mało możliwe i prawdopodobne. Jeśli chodzi o Szwejka, dużo w Przemyślu wokół niego się dzieje. Przed chwilą mijaliśmy zaułek Wojaka Szwejka. Też istnieje prężnie działające Stowarzyszenie Przyjaciół Dobrego Wojaka Szwejka. Rokrocznie odbywają się u nas na fortach twierdzy Przemyśl manewry szwejkowskie, wielkie manewry szwejkowskie, na które zjeżdżają się ludzie z całej Polski, ale także z różnych innych krajów Europy. Samego Szwejka natomiast, drodzy Państwo, można spotkać przechadzając się po przemyskich uliczkach i proszę mi wierzyć, jest to prawda, sama widziałam go dwa dni temu. A my znajdujemy się właśnie w samym sercu Starego Miasta Przemyśla, czyli na Przemyskim Rynku. Przemyski Rynek, jak można zobaczyć, jest pochyły. Jest to jeden z nielicznych pochyłych rynków w Europie, a nawet na świecie. Mówi się nieoficjalnie, że pochyłość ta wynika z tego, żeby turyści, którzy przybywają do naszego miasta, mieli świadomość, że przemyślanie całe życie mieli pod górkę. Taka też była historia naszego miasta. Widzimy tutaj Urząd Miasta, który nie był z nami od zawsze, to znaczy kiedyś centralną, centralnym punktem rynku był przemyski ratusz, który w tysiąc osiemset dwunastym roku został rozebrany przez Austriaków z powodu bardzo złego stanu. Kiedyś tak robiono, dzisiaj pewnie by nie skończyło się to w ten sposób. Natomiast po ratuszu śladu nie ma. Za to widać piękną fontannę charakterystyczną dla naszego miasta. Jest to fontanna z niedźwiadkami, a niedźwiadek jest bardzo nam bliski, jest także w naszym herbie. Skąd wziął się akurat w herbie Przemyśla? Tutaj jest kilka pomysłów na to.
Naukowcy zastanawiają się nad tym, czy mogło to wynikać z faktu, że w średniowieczu patronką naszego miasta była święta Urszula, a po łacinie zdrobnienie właśnie od jej imienia znaczyło niedźwiedzica. Inną hipo-, inna hipoteza jest taka dość prozaiczna, po prostu w okolicznych lasach występowało bardzo dużo niedźwiedzi, tak jest zresztą do dziś. Co jakiś czas w wiadomościach można usłyszeć, że pod bramy miasta podszedł jakiś zbłąkany niedźwiedź. Natomiast ja najbardziej lubię legendę, która dotyczy tego, że e, książę Przemysław, który wybrał się kiedyś na polowanie, na jednym ze wzgórz ujrzał pięknego niedźwiedzia i po prostu uznał to za wskazówkę i za znak, że w tym miejscu powinien zbudować gród. Tak też się stało. Oto wzgórze zamkowe, jedno z wielu wzgórz w Przemyślu. I jesteśmy przy samym Zamku Kazimierzowskim, zamku, który powstał w tysiąc trzysta czterdziestym roku jako zamek gotycki. Dziś jest to zamek renesansowy i po stylu gotyckim została tylko tak naprawdę ostrołukowa brama, nic poza tym. Zamek został spalony w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym ósmym roku przez Wołochów i od tamtej pory był odbudowywany, zmieniany, przeprojektowywany i tak dalej, dlatego dziś wygląda tak, jak widzimy. Jeśli chodzi o samo to miejsce, poza tym, że jest to obiekt oczywiście do zwiedzania, dostępny dla turystów, to jest to także siedziba Teatru Fredreum, Przemyskiego Teatru Amatorskiego, który jest najstarszym teatrem amatorskim w całej Europie. Jest to teatr, który cały czas prężnie działa i od tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku z kilkoma przerwami tak naprawdę do dzisiaj tutaj znajduje się siedziba i sala teatralna, która jest przepiękna, świeżo wyremontowana i warto ją zobaczyć. Zapraszam. Na dziedzińcu naszego zamku podziwiać możecie zarys romańskiej rotundy i palatium jeszcze z czasów Bolesława Chrobrego. A oto jedno z ulubionych muzeów mieszkańców miasta, ale także turystów. Muzeum Dzwonów i Fajek znajdujące się w wieży zegarowej. Wieża zegarowa, która na samej górze ma piękny taras widokowy. Też warto spojrzeć na, na Przemyśl z góry, przede wszystkim tutaj na Stare Miasto. Natomiast w środku wystawa dzwonów, wystawa fajek. Jeśli chodzi o fajkarstwo i ludwisarstwo, Przemyśl jest z tego znany w Europie.
I bardzo możliwe, że jeżeli kogoś za granicą spotkacie, z kim będziecie rozmawiać o naszym mieście, będzie kojarzył je właśnie od tej strony. Tutaj stąd z wieży zegarowej wygrywany jest hejnał kilka razy dziennie. Jest to oryginalny hejnał przemyski, ten sam, który był wygrywany lata temu z nieistniejącego już od dawna ratusza miejskiego. Jeśli chodzi o pizzę w Przemyślu, to dużo można by mówić. W zasadzie wszystkie nasze pizzerie serwują dość podobną pizzę i żadna nie ma nic wspólnego z pizzą włoską, chyba że udacie się do typowo włoskiej pizzerii. Ale my znajdujemy się w małej, lokalnej pizzeryjce, pizzeria galicyjska, która jest tutaj od lat i wszyscy przemyślanie doskonale ją znają. Pizza ta wygląda tak, więc dość nietypowo. Jest w zasadzie wielkości drożdżówki, w środku jest pełno farszu i występuje ona w trzech wariantach. Albo z kiełbasą, albo z pieczarkami, albo z kaszą, czyli tak typowo po przemysku. Jest przepyszna. Znajdujemy się w Cudawiankach, w restauracji na przemyskim rynku, gdzie można zjeść bardzo smaczne regionalne potrawy. Na początek prezentujemy bałabucha. Bałabuch to jest takie ciasto drożdżowe z przepysznym nadzieniem, z ziemniakami i z kaszą. Tutaj podawany jest z kleksem śmietany i z bardzo dobrym barszczem. Polecam serdecznie, bałabuch jest rewelacyjny. Tutaj są proziaki, czyli takie regionalne chlebki z różnymi dodatkami. Tutaj mamy gołąbki, typowe przemyskie danie gołąbki z ziemniakami, bardzo nietypowe, bardzo smaczne. I pierogi kresowe, czyli pierogi, które są z kaszą i z serem białym. Bardzo dobre. Gdybym spotkała się tutaj z kimś z Przemyśla, powiedziałabym, że znajduje się na Kopcu Tatarskim. Jednak znajdujemy się na wzgórzu Zniesienie, które znajduje się trzysta pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza, a sam Kopiec Tatarski jest najwyższym punktem tego wzgórza. Kopiec Tatarski, nazwa wzięła się stąd, według jednej z legend, że został ten kopiec usypany i leży pod nim przywódca tatarski, który poległ tutaj w jednej ze swoich bitew. Natomiast inna legenda głosi, że pod kopcem, że kopiec jest grobem samego księcia Przemysława, założyciela naszego miasta. Zdecydowanie częściej używa się nazwy Kopiec Tatarski niż Kopiec Przemysława, ale obie nazwy są jak najbardziej prawidłowe. Zapraszamy na górę.
Początkowo Kopiec Tatarski był miejscem kultu bogów słowiańskich. Był też świetnym obserwatorium tego, co dzieje się w mieście i takim punktem strategicznym. W pobliżu znajduje się też Fort Zniesienie, amfiteatr, w którym organizowane są różne imprezy, kino letnie i Krzyż Zawierzenia, który został postawiony tutaj jako znak zawierzenia Przemyśla Bożemu Miłosierdziu. Przemyśl ma idealne warunki naturalne do uprawiania rozmaitych sportów. W lecie rower, natomiast zimą stok narciarski, gdzie właśnie się znajdujemy. E, Mamy wyciąg narciarski, który działa cały rok i tor saneczkowy, który jest rewelacyjną atrakcją. Jeśli jesteście w Przemyślu, musicie zjechać saneczkami i popodziwiać cudowne widoki.
Dzięki, Kamila, za oprowadzenie po świetnym mieście Przemyśl. E, A wy rejestrujcie się na Cocolocals.
Zapraszamy do Przemyśla, tutaj każdy znajdzie coś dla siebie.